Szanowni Państwo, nie przypadkiem po zmierzchu spotykam się z gospodarzem tego terenu, panem radnym Józefem Hojnorem, ponieważ właśnie dzisiaj uruchomiliśmy tutaj na skrzyżowaniu Lwowskiej i Broniewskiego bezpieczne przejście dla pieszych, specjalnie doświetlone, to bezpieczeństwo dla dzieci zmierzających do szkoły osiemnastki, do dwudziestki, dla mieszkańców. Z daleka widoczne. Cieszę się, że pan radny przypilnował tego tematu i możemy się cieszyć z tego miejsca, które staje się bezpieczniejsze dla mieszkańców.
Panie prezydencie, dziękuję w imieniu mieszkańców. Mamy w szczególności będą bardzo zadowolone i wielka prośba, panie prezydencie, pięknie remontowana Broniewskiego prosi o jak najszybsze oświetlenie. Gdyby pan prezydent zechciał dwa słowa, żeby mieszkańcy wiedzieli, że tam jasność też nastąpi. Bardzo proszę.
Oczywiście lampy na Broniewskiego zabłysną, musimy się wpiąć po prostu do systemu na ulicę Paderewskiego, a jak wiecie Państwo, w tej chwili jeszcze tamten rejon jest rozkopany. Wkrótce przystąpimy do budowy skrzyżowania nowego ronda na ulicy Barskiej, Paderewskiego, Krańcowej oraz Broniewskiego. Jeszcze chwileczkę cierpliwości i naprawdę będzie pięknie i słonecznie.
Barskie dziękuję, serdecznie dziękujemy.